Takich struktur jest 7. A!
All systems online.
Tytan w tamtym kierunku. Aerożel, szkło no i tych diamentów mam dużo, ołów będę musiał sobie wydobyć. Szkło emaliowane mogę skraftować, czyli no będę mógł na spokojnie zrobić. Dobra, mam jedną sztabkę teraz, to muszę jeszcze jedną. Czyli potrzebuję 4 tytanu, 4 złomów plus 2 tytanu. O nie, najgorsze co chyba jest w tej grze, to jest właśnie prawna. No wiem. Właśnie dlatego sobie przy okazji zrobię prawna. O! Dwa soundtracki się nałożyły. A widzisz, pamiętam. Witam 5Y6U. Nie wiem, jak to przeczytać. To chciał mnie zaatakować? Nie. To znaczy Stalker. Ej, właśnie. Wait, bo ja nie korzystam z tej latarki. Proszę mi dać działo unieruchamiające na dwójkę. No może jest. No i znowu Seamoth, gdzie jest? Halo. Z tlenem nie będę miał problemu, bo jestem przy powierzchni, ale chciałbym... Tam jest. Jestem ślepy. <laughs> Jestem ślepy. No właśnie, z brakiem tlenu to problemu nie będę miał. Przy powierzchni. Nie Lost River, jest. Lost River chciałem płynąć z Seamouthem. O, naładowały się już. Do plastali potrzebuję litu razy 2. Czyli będę potrzebował litu razy 4 łącznie. Okej. Lit mam wokół swojej bazy, więc to nie jest problem. Potrzebuję latarki. O, idealnie tryb się przełączył na ten, który potrzebuję. Bez klikania 1000 razy. To jest fragment cyklopa, to nie potrzebuję tego, ja potrzebuję... Nie tego. Nie tego. Tu w ogóle leży lit chyba, a nie, to jest miedź. Lit jest bardziej kwadratowy, znaczy prostokątny. To były warpery. O. Dzięki za follow-up.
O, i dzięki za followa Stachu, i dzięki za followa Sigerus, i dzięki za followa 5Y6U. Wow, trzy followy naraz, czy to po prostu się tak wyświetliło teraz w tym momencie? Teraz wait, mam już te skraftowane? Tak. To... Mogę to wziąć, no. Dobra, przekraftuję wszystko już. Okej. Tak, co jeszcze potrzebuję? Brakuje mi możliwości przypięcia receptury. Gdzie występował rubin? Jednak to nie wszystko. W sumie wait. Skoro mam to... O. To jest białe. Jest szary, a nie biały, ale jest szczegół. Ile ja tych doniczek miałem do budowania? 3 chyba. A, ładowałem baterię. Także nie wiem, czy wziąć się stąd. Nie, na te doniczki idzie po jednym tytanie. Whatever. Za dużo trochę wziąłem tak to. I gdzieś jeszcze jedną miałem? Czy nie? Czy tylko dwie? Dobra, trochę niesymetrycznie, ale szczegół.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Okej. Tak. Ułożyć te ogniwa. Czy jest jeszcze jakieś wejście do Lost River? Wiem, że było. A.
Skoro Seamoth jest ten, to... O. No i ładnie. Teraz czy tu się będą wyświetlać nazwy ich? Tak. Dobra, płynę do 19 w takim razie. Bo to właśnie też kojarzyłem, że w tamtym miejscu są te rubiny. Proszę, żeby teraz... Muszę popłynąć na ten biom. Tutaj jest chyba biom tego lewiatana. Patrzę teraz na radar, bo tak trochę... Stop.
Engine powering down.
Żeby mi nie odpłynął. O, jaki fajny przechył. Okej, teraz tak. Keep calm. Warpery mnie tu nie powinny dopaść. O, tego i tak będę potrzebował też. Rubin widziałem już gdzieś tu. Po tej stronie. Mogę samą latarkę, dobra. Gdzie ja widziałem ten rubin? Wait. Gdzie ja widziałem ten <laughs> rubin? Muszę wejść i zobaczyć. Ten rubin widziałem... Gdzieś widziałem już rubin. Przecież widziałem rubin. Gdzie widziałem ten rubin? Usiądę za tym? Gdzie ja widziałem ten rubin? Jezu. Gdzieś widziałem już rubin, ale dobra, tu jest dużo rubinów. Ale też widziałem przede wszystkim... To było do przeskanowania. Tu chyba? To nie, dobra. Ale to potrzebuję. Gdzieś rubin chyba. O, kwarc będę potrzebował też. Mogę to zniszczyć? Nie, nie próbuję. Nawet nie próbuję. Ej. 40? To może mnie i tak atakować. A. W ten sposób.
Jeszcze może poszukam trochę rubinu. Nadmiar może się przydać. Bardziej w sumie nadwyżka, a nie nadmiar, ale wiadomo o co chodzi. O. Chyba jeszcze był gdzieś, czy nie? Nie. 60 sekund tlenu. Słyszałem Warpera. Nie. <laughs> Ja nie chcę Warpera spotkać, naprawdę. Swoją drogą nazwałem już sobie te pojazdy. Jeszcze ten soundtrack, Jezu.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Mam kostkę jakąś... Nie mam. Galareciek daje trochę jedzenia, dobra.
Engine powering up.
Dobra, i w tamtym kierunku, i mnie już tu nie widzę, nie widzę już warperów. Jak najbliżej powierzchni wody. Najlepiej na jakieś 30 metrów będzie git. Ej, galareciaki będę miał, dobra. Dobra, i teraz tak, potrzebuję aerożel. W ilościach 2 sztuk, a nawet mam chyba na 2. Ej, ja mam dużo rubinów teraz. No tak, jedzenie wiem, zaraz to sobie nadrobię. I woda też, ale to woda to tam akurat mam przy sobie. To jest mi totalnie niepotrzebne. Tak, postawię sobie roślinę, która będzie mnie atakować. Nie. Okej. Powiedzmy, git. Teraz tak, mam aerożel. Mam sztabki plastali. Szkło emaliowane, diament, ołów. Ołów mam, diament mam. Nie, ołowiu nie mam. Ale diamentów na pewno mam akurat. Tak. Szkło emaliowane muszę sobie skraftować. Oj, ale mam mało zębów stalkera, ale niedobrze. Będę musiał sobie pozbierać kiedyś. Szkło emaliowane jest.
Zostali jest diament i stołów. A tu już przypadkiem nie jest, że zostawiłem. O, mam jeszcze drugi. Wait, poprawia nastrój. No i fajnie. Okej, z ołowiem będzie taka sprawa, że gdzieś tu będzie. Raczej. Stanowisko modyfikacyjne, ale gdzieś tu była taka... O! O! <laughs> Iron Fox, widzisz to? Bo coś mi się model zepsuł. Coś się model zepsuł. Wait. Gdzie jest F12 tu? Dobra. Płyniemy i kraftujemy PRAWN suit.
It is normal when first piloting a PRAWN suit to feel a sense of limitless power. Prawn operators receive weeks of training to counteract this phenomenon.
Masz odczucie nieograniczonej mocy. No, skoro tym da się ubić lewiatany,
You will have to make do with self-discipline.
to... Czy on zawisł w powietrzu, czy mi się wydaje? On zawisł w powietrzu. A raczej w wodzie.
Welcome aboard, Captain.
Ale ja już spadnę, tylko byleby nie na swoją bazę. Proszę. Dobra. Mam do niego przy okazji teraz sobie tu zamontuję. Gdzie tu była konsola ulepszeń, tu jest... To, dobra, tu jest konsola ulepszeń. Skoro mam działko grawitacyjne kombinezonu PRAWN, damy... Dobra, chcę zobaczyć, czy mogę coś złapać i rzucić. Ej, nie chcę wchodzić do swojego. Tu był lit. Wiem, że mogę go zaatakować, ale chcę podnieść ten lit. Dobra. Podnieś, nie uderz. No jeszcze nie, ale to się spokojnie skraftuje. O, tu jest... Jezu, ja naprawdę byłem ślepy, albo mi się nie wczytało to.
Podnieś. Kurde, trzeba się przyzwyczaić teraz do tego. Pierwszy raz używam tego. Prawna. Dobra, czy mogę coś sobie... O, to mi podniosło. <laughs> Ej, coś mi Ta pułapka grawitacyjna była w tamtym miejscu, a teraz jest tu. Ej, proszę. A, nie mam tu, wait. Ja chcę podnieść, nie uderzyć. Wait, co tu mogę takiego? Wezmę osad soli. Tego i tak mam dużo. Jeszcze nie. Podnieś, a nie uderz. Dobra. Nie podniosłem finalnie. Dobra. O, tak też można. Poleciał. Wait, ale żeby nadać nazwę Prawnowi, to chyba muszę go zadokować tu. Albo nie, czy mogę też w tym. Wait. Zobaczę.
Welcome aboard, Captain. All systems online.
Czy mogę? No nie muszę skakać. Tylko w którym miejscu ja uszkodziłem? Chciałem to uszkodzenie. To jest najgorsze, żeby znaleźć to uszkodzenie teraz. Chyba wiem, co się stało. Mam taką teorię. Mam teorię, co tu się stało. Ja mam pewną teorię, co mogło się stać. Bo to jest w dziwnie podejrzanym miejscu.
Hull integrity restored. Draining systems initiated.
Coś mi się wydaje, że to jest sprawka tej pułapki grawitacyjnej. Mam teorię taką, że po prostu ta pułapka grawitacyjna uderzyła w to miejsce i to, bo widać, że to było dosyć blisko.
Właśnie. Wróć, bo ja miałem... No to ma głębokość 900 metrów. No to jest na jaki? Dobra. O! Energia spada. Ale nie do tego. W sumie ta energia mi się coś czuje, że nigdy nie skończy, ale właśnie, bo ja chciałem teraz... Czy ja mam inne te? Gdzie są te? O, tu. Potrzebuję ramię wiertnicze, wspinaczkowe. Mogę oba skraftować. No, najpierw wiertnicze sobie skraftuję. Wiertnicze. Lit mam? Wait, lit mam. Tytanu mi brakowało, co nie? Gdzie to się kraftuje? A nie, to się kraftuje w konsoli ulepszeń. Wait, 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 wait. A, wzmocnienie tego. Ale nie, ja potrzebuję... Prima aprilis się kończy, no wiem. Ale ja mówiłem o tym, że ja mam dużo, że miałem dużo diamentów. Mimo że przenikam sobie przez tego prawna. Ale mam już te ramię wiertnicze, które jest dobre do atakowania lewiatanów. Jeszcze tylko przydałoby się ramię wspinaczkowe. Jeszcze benzen. Się kraftowało z tego oleju. A, ja chyba... O. Dobra. Szczęście mam. Więc nie będę musiał szukać. Wszystko będę miał? Tak. Czyli będę miał ramię wspinaczkowe już też.
Surowców się trochę pozbawiłem, ale szczegół. O, i to by się przydało. Czyli niklu będę potrzebował. Okej. Będę miał to tutaj, a grawitacyjne sobie założę do tego, do schowka. Okej. I coś jeszcze? Pokraftowałem. Jeszcze będę musiał kilka razy pewnie do tego Lost River płynąć. Ej, gdzie jest cyklop? Czemu mi nie pokazuje cyklopa? Czy byłem za blisko, żeby mi pokazywało cyklopa? A jest... Dobra. Seamoth jest tu i może dlatego. Chyba, że nie ma znacznika. Ale nie, jest znacznik. Whatever. Nie wyświetla mi się znacznik cyklopa. A Seamotha już tak. W tym miejscu skończę sobie streama, bo raczej nie chcę płynąć dzisiaj już do Lost River, bo mam 2,5 godziny streama. Teraz okej. Do zobaczenia na kolejnym streamie.